Siemano, widzowie, to jest kolejny odcinek na kanale. W dzisiejszym odcinku, widzowie, zagram sobie w Ohio na Roblox. Ohio na sobie. Zagram sobie tak, dokładnie, widzę, witam wszystkich serdecznie. Sobie tutaj przybliżę ten, jak żeby wszystko było. Dobra. No, Ohio to jest ogólnie taka gra dosyć ciekawa moim zdaniem. Fajnie rozbudowana, widzowie. Gra polega na tym, że normalnie, no, trudno to jest do wytłumaczenia. Graliście kiedyś w Da Hood, to jest takie Da Hood, tylko że o wiele lepsze, macie domy takie różne, możecie sprzedać bronie. W ogóle wam wszystko w dzisiejszym odcinku pokażę, jak wygląda te Ohio. Ja mam tutaj trochę kosy. W Ohio gram od ile, ile one trwa? Nie wiem, może z rok, półtora roku. Ale w każdym razie gra jest nowa, świeża, ma chyba dwa lata czy trzy lata. Jest mega spoko giereczką i dzisiaj wam ją pokażę, jak ona wygląda. A więc dobra, odpalam sobie mapę. Yy, Zacznijmy od tego, yy, dobra, może od tego, jak wygląda centrum yy, w tej grze. Yy, dużo rzeczy leży też na ziemi, więc no po co się brać? Ja biorę za darmo. To, to dlaczego by nie brać jak za darmo? No, no powiedzcie mi, widzowie, dobra. Yy, tak, tak, takie normalne osoby sobie chodzą z pompą po ulicy, dokładnie. No, na przykład będą chcieli cię zabić, ty sobie tylko się poruszasz. Tego takich yy, tutaj ludzi trzeba też czasami likwidować. Ja, ja, ja polecam, ja też likwiduję, widzowie, jak widzicie. Ci ludzie nie wiedzą, co, co im robisz, a ty ich likwidujesz, bo po prostu są niebezpieczni. Oczywiście cheaterów też czasami tutaj nie brakuje, jak widzicie, no. Tak, ale jest jeden na grę, nie więcej, więc spokojnie, nikt wam tu nic nie zepsuje, więc jest spoko. Chill, widzowie. Daj, daj, nie, nie bij mnie. Nie bij mnie, albo się znowu z ciebie pozbędę, jak tamtego człowieka. Dobra, w każdym razie y, leżą noże, jakieś inne rzeczy i w ogóle gra jest tak rozbudowana, że jak powróciłem do niej po dłuższej przerwie, to nie było tego, ale teraz możecie budować dosłownie wszystko w tej grze. Wszystko. Miecze świetne, jakieś katany, jakieś digle, jakieś lasery. Wszystko, widzowie, tutaj jest. Mega spoko giereczka. Polecam. Bardzo fajnie się w taką giereczkę pyka. No i sam często w nią gram, bo no, no sami wiecie, no jest super. Jest super, jak widzicie. I kolejna rzecz. Co ja tutaj miałem, widzę, coś wam skraftuję? Nie, to były materiały. Yy, tak. Yy, yy, chciałem skraftować coś, już nie pamiętam. Tego nie kraftujcie, mi to chałupę wybuchło. To wcale nie jest drukarka pieniędzy. Drukarka prawdziwa pieniędzy, którą tutaj można skraftować, która drukuje bardzo dużo pieniędzy. No dużo, to nie pamiętam ile, ale Na trzy osoby, jak znaleźliśmy drukarkę, to chyba sześćdziesiąt tysięcy poleciało, czy więcej. Tutaj macie drukarka do pieniędzy, czas robienia dziesięć minut. Niezwykła drukarka, yy, no, czyli ta pierwsza i klejnot ciemnej materii, który jest mega drogi, kosztuje dwadzieścia pięć tysięcy, więc jest mega drogi. Można go zrobić w wierze. Ja tutaj nam stworzę yy, dyskolorkę i sobie pojedziemy. Mogłem stworzyć lepszą, ale po prostu no, yy, zniszczmy sobie to. To sobie też zniszczmy. To też sobie zniszczmy, bo to nam nie będzie potrzebne, a będziemy mogli potem więcej rzeczy za to tworzyć. Te rzeczy da się zdobywać w boksach, widzicie, możecie sobie to wszystko przerabiać, ale ja polecam szukać boksy. Wiem, gdzie jest tych boksów najwięcej, za chwilę wam wszystko pokażę, gdzie jest tych boksów najwięcej. Jak można szybko zarobić i pierwszy sposób na zarabianie to jest, uwaga, bankomat. Sposób, na którym ja zaczynałem, walicie sobie bankomat, on wam sypie kasą, a taki zwykły powinien polecieć około osiemdziesiąt złotych. Możecie policzyć, ile miałem wcześniej, a ile mam teraz. W każdym razie yy, jubiler. Kolejny mega spoko moim zdaniem sposób na zarobek, który no niestety dużo osób rabuje. Ja właśnie wbijam tutaj, jest bardzo niebezpiecznie, gościu mnie może zabić. Tutaj macie klejnot ciemnej yy, pustki. Nie, klejnot ciemnej materii jest bardzo dużo warty, nawet chyba więcej, jak widzicie. Co jest jeszcze więcej warty niż te sześćdziesiąt tysięcy. Więc y, już wiecie, dlaczego jest to takie y, drogie i w ogóle y, mega trudne do zdobycia y, kasa w tej grze. Dobra, dalej. Lecimy na armory, bo w armory... A, to byliśmy na początku. Ogólnie tutaj możecie sobie kupić kamizelki, jakieś inne rzeczy i różne rzeczy. Y, przepraszam, jak mi coś w komputerze y, się rozwa... Y, Boże, jak to słyszeliście w tle, y, to ogólnie otoczenie tutaj, y, bo mieszkam na dosyć ludnym osiedlu. Dobra. Y, widzicie, przed chwilą zebrałem właśnie y, te rzeczy właśnie, ten y, pojemnik z tym czymś i to mi dało tutaj rzeczy. Okej, to są jakieś wymiany po prostu. Pośledzimy ich, zobaczymy, co oni tutaj robią. Okej, coś po chińsku piszą. Ja nic nie rozumiem, ja stąd jadę. E, Dobra, pokażę wam, te klejnoty możecie sprzedawać. Właśnie jedziemy pokazać, gdzie to możecie sprzedać. Prace też są, na przykład chyba w burgerze też można pracować, ale posprawdzajcie sobie te lokalizacje. Na przykład w coffee też chyba się da pracować i też w takim sklepie, gdzie się zamiata rzeczy, więc tam też się da pracować. Pierniki się zdobywa po to. Bo ja zbieram na przykład na taki domek albo na jakieś skiny, no mam jeszcze dużo dni, więc na spokojnie sobie zdobędę pewne te skiny, bo ten dom o, na starczości. No wiecie, no jak dostajecie za dwieście za prezent, ja też nie grinduję w tą grę. Jak widzicie na odcinkach codziennie zmieniam grę i co chwilę tutaj, o widzicie, patrzcie ile jest tych pudełek. I dlatego ja mam tego złomu mam fulla, widzicie. No, dokładnie, bo dwieście, no maksymalnie, ile się tylko da. O, i zbierajcie też takich ludków, bo to wam da tysiąc pięćset dokładnie.
Chlebki imbirowe, czyli no, pierniki na polski. A mam Robloxa po polsku, więc dlatego niektóre tytuły będą po polsku, bo nie chcę mi się tego tłumaczyć, a ja po prostu chcę dla was kolejne piękne odcinki nagrywać. I dobra, lecimy dalej. Co do gry na Roblox, będzie ona, zobaczymy w najbliższym czasie, ale koszulki, takie t-shirty, bo takie dosłowne koszulki to y, jeszcze to trzeba poczekać, bo to muszę sobie wymyślić jakiś crafting na te koszulki. Albo jak będę miał premkę, to je zrobię wam, widzowie, bo normalnie trzeba wydać dziesięć Robux, a ja bym chciał zrobić parę kolekcji, więc prawie sto Robux bym musiał wydać, a, a jak z gry mi zarobicie Robuxy, to ja je na spokojnie wydam na koszulki, jak będziecie tylko chcieli, napiszcie mi w komentarzu. I jeśli widzu y, tutaj ci powiem, nie zostawiłeś suba, to właśnie teraz go klikaj, bo ciebie to nic nie kosztuje, mnie bardzo wspiera, więc no. Lecimy dalej. Mm, jadę sobie dalej deskorolką. Lecę sobie na spota, gdzie sprzedają, sprzedają różne takie rzeczy, jak na przykład właśnie to. Możecie to kupić, postawić w swoim domu i normalnie ludzie od was mogą kupować. Nie mam czegoś takiego, więc nie wiem, jak to wygląda, ale, ale na pewno jest to spoko. Ja zbieram na drukarkę pieniędzy. Jak ktoś gra w tą grę i nie jestem tutaj sam, no to y, proszę o informację, czy ta drukarka jest jednorazowa, czy jak. Najpewniej jednorazowa, bo za takie pieniądze sześćdziesiąt koła, drukarka, która ci pewnie wydrukuje tyle samo lub nawet mniej. Yy, no, raczej nie będzie dwurazowa, bo by się dużo zarabiało. Albo chyba, że się czeka trzy dni, się zdrukuje znowuż, byłoby spoko mega. Albo jakiś dłuższy jeszcze czas oczekiwania. W każdym razie napiszcie mi tutaj yy, widzowie w komentarzach, a my sobie idziemy zarolować. Pamiętajcie, że co godzinkę możecie sobie rolować taką rzeczą, że możecie wygrać drukarkę pieniędzy i inne pierdoły. Aha, dobra, to nie tutaj. Ale w każdym razie jest taki sklep, gdzie możecie rolować. Ja lecę dalej, bo chcę wam pokazać, jak wynająć dom yy, i gdzie możecie sprzedawać różne pierdoły. Yy, nie wszystkie. Kamień z jubilera tam się sprzedaje w sumie też, jak klikniecie na ten kamień, to, to was poprowadzi. Ogólnie się tutaj wchodzi piwnicą, ale polecam wentami, bo tam ludzie mogą czasami kampić, więc yy, uważajcie. I kupujcie sobie deskorolki. No to się szybciej przechodzi. Widzimy sobie tam, ale widzicie, nie ma nic do sprzedaży, nie da się tego sprzedać. Chyba latarki... O, zapomniałem. Latarki się też nie da sprzedać, tego też się nie da sprzedać, ale da się sprzedać wszystkie pistolety, jak nie macie amma, to albo szukacie skrzynki, albo kupujecie skrzynkę z ammą, albo po prostu sprzedajecie tą broń. No ja polecam sprzedawać od razu, jak macie jakiegoś akacza, bo to jest na serio dużo warte, a się opłaca to sprzedać. Jak macie R P G, to lećcie tam, bo dwa koła można, tysiąc pięćset złotych można wyciągnąć, czyli prawie dwa tysiące. A, zobaczycie, będziecie grać w tą grę, to się trudno tutaj zarabia pieniądze. No, na przykład no, nagrody dzisiejsze, no to za, za dziesięć minut będę miał tyle pieniędzy, a za dwie godziny do tyle, no więc to, to wcale łatwo się nie zarabia. Czekajcie, trzeba konfidenta tutaj wyjaśnić, bo mnie trochę irytuje. Takich ludzi bardzo nie lubię, jak mnie tak irytują, więc no.
Co on chce ode mnie? Zostaw mnie, człowieku. No i fioletowe bankomaty. Tutaj w fioletowych i innych kolorach, na przykład niebieskich do stu pięćdziesięciu, stu siedemdziesięciu, fioletowe nawet do trzystu. Yy, z tego co pamiętam, kiedyś oglądałem Ohio i był ten tier tych bankomatów. Dobra, jak wynająć dom? Jest parę lokacji. Naj, najczęściej się wynajmuje tutaj. No, dlatego tutaj nie wynajmuję, ale no, już wiecie dlaczego nie opłaca się wynajmować centrum. Na przykład bomby latają w domach, jakieś trucizny, w ogóle wszystko wybucha, więc tego w centrum często nie wybieram tych domów. Staram się gdzieś na obrzeżach, widzowie, bo to jest na serio niebezpieczne w takim centrum. O, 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 o. Tutaj można kasy dużo zarobić, ja dwa koła ostatnio wyciągnąłem. O, widzicie, dwieście pięćdziesiąt, potem dostałem, pamiętam, pięćset. Okej, blok, no dobra. Otworzymy sobie lucky blocka. O, granat dymny, rzucę go sobie. Dobra, jedziemy dalej, widzowie. O, dobra, to potem najwyżej ten karabin odbiorę, bo nie chciałbym się z nim wywalić. Ale w każdym razie, widzę, tak to wygląda, już prawie wszystko wiecie, a dom się odnajmuje tak, że tam podjeżdżacie na tą, tą dzielnicę i je wynajmujecie, a tutaj wszystko jest zajęte, więc wam nie pokażę niestety, widzowie. I, i tak, no. Tak wygląda ohio, widzicie tutaj możecie sobie te rzeczy postawić, widzicie tutaj na przykład gość się sprzedaje i na serio du-, dużo się na tym kasy da zarobić. Jest to y, mega opłacalne. Y, dobra. Jakieś różne rzeczy można tutaj zdobyć. No widzicie, jak wyglądają przy niektóre domy. Sejfy się tak średnio opłaca kupować moim zdaniem. O, ktoś ma tą drukarkę. Ciekawe jak ona działa faktycznie. Okej. No, no dobra, już chyba wiem jak ona działa. Jest, y, chyba ją kupię, widzowie. Y, no, dyskorki też leżą za darmo, więc widzowie, dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, dzięki, cześć i pa!